No witam!
Elo. Słuchaj, ja mam cały czas na świecie, wiesz co.
No nie cały czas, tylko 60 godzin, tak?
I ja mogę robić wszystko, co byś chciała. Mogę zagrać oprócz przelizania się.
Wszystko, co bym chciała. Aha, czyli jednak są jakieś zasady. A i Natalia, a ty planujesz się przeprowadzić na przykład z Barcelony do Warszawy, czy nie?
A co?
A nic.
Powiedz.
To było pytanie na zasadzie, chyba, jak ci mija wtorek, nie?
No myślałam, że to jest jakieś głębsze pytanie, no.
Pistasie? Nie, no bo przede wszystkim fajnie byłoby się spotkać, nie?
Słuchaj, zawsze możesz przyjechać do mnie. Zauważyłam, że już możesz latać samolotami.
No tak właśnie średnio, bo ostatnio się prawie zżygałam.
Ale niestety nie wiem, czy będę mogła u ciebie zostać, bo ostatnio się okazało, że średnio tam u ciebie z tym mieszkaniem nowym, nie? To nie wiem, czy było miejsce dla mnie.
Się kurwa.
<laughs>
To nie moja wina, że mi splajtował wykonawca. Jaki jest sens twojego przedłużanego streama? Co jest twoją główną motywacją do robienia go?
Co masz na myśli? Siedzenie na streamie przez cały czas.
No ale możesz to robić bez tego, żeby widzowie ci płacili.
No tak nie do końca.
Czy to, że widzowie ci płacą, jest jakiegoś rodzaju twoim usprawiedliwieniem tego?
Widz przesyła 10 zł. Six nie ma balonów hehe.
Tak, w pewnym sensie tak. Nie dość, że usprawiedliwieniem, no to jeszcze wiesz, mam taką pewność, że...
Że to nie jest stracony czas?
Nie, no bo jak streamujesz, no to i tak to nie jest stracony czas, nie?
Nie, bo zastanawiam się, co stanowi twoją motywację do tego.
Bo tak i tak zarabiasz grając na streamach. Bo to nie jest tak, że ja na przykład jakoś o wiele więcej zarabiam w trakcie przedłużanego na przykład w ciągu jednego dnia niż poza streamem.
Tak, ale chyba w czasie...
Wiadomo, że jest więcej, ale są dni, kiedy to jest podobnie, nie?
A nie uważasz, że to jest jakby problem, że tyle siedzisz na streamie, że tyle on trwa, że to nie jest do końca zdrowy?
Dlaczego?
Pamiętasz, jak miałaś takie mini uzależnienie od streamowania i ciężko ci było zrobić dzień bez streama i że czułaś wyrzuty sumienia, jak nie streamujesz?
Tak, nie uważam tego za jakiś wielki problem, tylko wiesz, no jest taki jeden czas, jest taki jeden,
A teraz tworzysz przedłużany stream, żeby tym bardziej usprawiedliwić sobie 24-godzinne siedzenie przed tym komputerem.
no nie 24-godzinne, bo śpię w trakcie tego streama.
No ale to tylko robisz przerwę na sen.
No i zajebiście, nie?
No. No nie.
I mogę sobie streamować dla widzów praktycznie cały czas.
Ale właśnie chodzi mi o to, że wydaje mi się, że w twoim wypadku to nie jest do końca dobre.
Nie, no to jest właśnie zajebiste moim zdaniem. W sensie, ja uważam, że ja jestem uzależniona od streamowania, ale to jest dobre, dlatego że ja po prostu k***a, lubię streamować.
<laughs>
Ja naprawdę lubię streamować.
Ja uważam, że jestem uzależniona od alkoholu, ale to jest kurwa dobre, bo lubię się napić.
I jak ja bym mogła... Nie, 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 to tak nie działa, bo...
To kurwa tak brzmi, Natalia.
Ale to jest przyjemne z pożytecznym, Kasia, no już bez przesady nie porównujmy alkoholizmu, który cię wyniszcza do tego, że sobie siedzisz i grasz na kompie.
Każde uzależnienie jest złe, Natalia.
No dobra, no to jest tylko kwestia tego, jak to nazwiesz, no a że ja jestem realistką, to nazywam to k***a uzależnieniem, no bo to ma jakieś k***a takie, wiesz, znamiona uzależnienia. Tak samo jak...
No, całkiem spore ma to znamię.
<laughs> Ale ja uważam, że to jest naprawdę spoko. W sensie, bo masz przyjemne z pożytecznym.
No tak.
Streamujesz, ale też siedzisz cały czas przy kompie. Ale to jest moja praca.
Aha. Czyli jak ja bym powiedziała ci, że kocham moją pracę w ITM-ie, <laughs> zamierzam tam koczować w firmie, żeby rano być pierwszą w biurze i pracuję 24 na dobę tylko z przerwą na sen, to byś uznała, ej, zajebiście, przyjemne z pożytecznym, kurwa, jeszcze i za to płacą.
No. No jakbyś chciała i by to była twoja pasja i bardzo byś to lubiła, no to nie mam problemu.
No nawcia, no. No kurwa.
Wiesz, to są takie momenty, nie? Ale no k***a, Kasia, ale dlaczego dla ciebie na przykład to jest takie dziwne? No nie wiem.
Nie, gdybyś mi powiedziała, poczekaj, poczekaj, ty poczekaj, poczekaj, ty poczekaj, kurwa, nie, ja mówię pierwsza, słuchaj, gdybyś mi powiedziała, że kurwa, dla ciebie motywacją największą jest to, żeby zarobić sobie dodatkowe siano, to bym stwierdziła, o, ale ty mówisz, ja nie robię tego dla pieniędzy, pieniądze są tylko usprawiedliwieniem moich czynów.
Ja tak... Nie, poczekaj, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie, ty poczekaj, nie, ty poczekaj, bo ja jeszcze nie skończyłam. Nie, ty poczekaj. Dlaczego ty mówisz k***a, pierwsza, skoro jeszcze nie skończyłam?
To mnie najbardziej martwi.
No bo to jest kurwa prawda, no i ja...
No i dlatego to mnie martwi, rozumiesz?
Ale słuchaj, to jest tak, Kasia, żeby wszyscy, Ortiz, Kubon, ty, mówią, nie, ta Nawcia to na pewno robi to dla pieniędzy. Nie, to jest jeden z skutków ubocznych.
Ja bym się ucieszyła, jakbyś ty mi powiedziała, że robisz to dla pieniędzy. Znaczy, pocisnę mocniej, żeby sobie dorobić.
Ale to nie o to chodzi.
A ty mówisz tak, powiem, że przedłużany, to będą mi płacić, a ja sobie będę siedzieć i kurwa zajebiście, bo chciałabym sobie posiedzieć, a to, że oni mi płacą, to będzie dla mnie taka wymówka moralna, żeby siedzieć kurwa dłużej niż powinno.
No i ja uważam, że to jest zajebiste perpetuum mobile, nie?
A ja uważam, że w chuj nie.
<laughs> No serio, ja uważam, że to jest zajebiste. Dlaczego uważasz, że to nie jest zajebiste? Ja to robię tylko raz do roku, Kasia. Kiedyś robiłam dwa, teraz nie mam już na to czasu, żeby zrobić to dwa razy w roku. Daj mi się kurwa pobawić, dobra? Daj mi być dzieckiem na miesiąc, jak mi kurwa wpłacają pieniądze.
Ale ty już nie jesteś dzieckiem.
Ale ja chcę siedzieć kurwa przy kompie, rozumiesz? Ja chcę siedzieć przy komputerze.
Kurwa stara, biorę moje Miraculum i jadę cię rozp***ć do tej Barcelony.
Ale się zżygasz.
No, możliwe.
A poza tym, Kasia, ja tak na co dzień też streamuję po 10-12 godzin.
No właśnie wiem, ale przynajmniej streamujesz 10-12 godzin, ale czasami robisz dzień wolny, wyjdziesz, spotkasz się z kimś, Janusz cię na jakąś randkę weźmie, no wiesz, cokolwiek innego czasami. A kiedy już masz ten swój kurwa maraton zajebany, to nie robisz żadnego dnia przerwy, nie robisz nic kurwa, tylko siedzisz i streamujesz.
No. To nie jest do końca tak, bo starałam się ogarnąć plecak IRL-i, ale mi się nie udało.
No to faktycznie, to w ogóle nie tak.
Ryan nie ma czasu. No bo to nie jest tak, bo ja próbowałam, rozumiesz?
To nie tak, no.
A poza tym dzisiaj robiłam sobie śniadanie na streamie, tak? Czyli to już jest jakaś odskocznia, bo kiedyś tego nie było. A poza tym, kurwa, who the fuck are you to judge me, tak? Only God can judge me. A poza tym, jakbym powiedziała,
I am after udar to judge you, bo wiem, jakie to jest kurwa niezdrowe i złe, żeby siedzieć tyle przed kompem. I kurwa chcę, żebyś o siebie zadbała. Teraz daję ci challenge. Jeżeli chcesz kurwa siedzieć dupą na tych streamach przez 30 kurwa dni, to siedź, ale raz dziennie robisz ćwiczenia na streamie. Musisz sobie znaleźć ćwiczenia.
robię pompki i przysiady i tańczę.
Jakie nie pompki, przysiady. Całą godzinę kurwa masz przetrenować, jakbyś była na treningu. Najpierw rozgrzewka, potem kurwa ćwiczenia rozciągające i siłowe. I masz się poruszać, kurwa klucho. Ja się ruszam, ty też masz się ruszać.
Jaka k***a klucho, Kasix, ja ci przypominam, że ja zapierdalałam do walki na fejmie, a ty miałaś kurwa udar, nie?
A faktycznie. <laughs>
Także zamknij lepiej tą pizdę.
Bo już tutaj się trochę zagalopowałaś, jaka klucho, tak?
Zapomniałam. Zapomniałam sobie, że trenowałam.
Wiesz, dlaczego nie trenowałam przed streamem przedłużaniem?
Miłego.
Bo byłam chora cały czas.
A ty chcesz jeszcze walczyć w ogóle?
No, dlaczego nie? A twoim zdaniem nie powinna?
Nie wiem, w sumie nie, no jak chcesz, to sobie walcz, nie?
No chyba dobrze mi w miarę poszło, czy nie? To kurwa chyba bym mogła, czy nie?
Kurwa, nawet jakby ci chuj poszło, to byś mogła. Jakby ci zajebiście poszło, to też byś mogła. Po Wardędze widać, że to nie trzeba mieć talentu, żeby kurwa robić to w kółko, nie? Chodzi mi po prostu o to, czy ci się spodobało i czy byś chciała, nie?
No tak, mi się to podobało bardzo. Kasia, a czy ty na przykład byś wolała, żebym ja na przykład powiedziała, że streamuję dla pieniędzy tylko i wyłącznie? Bo tak jak właśnie mówiłam na samym początku, jakby początku tego, kiedy ja robiłam streamy przedłużane, mówicie, że waszym zdaniem to jest tylko i wyłącznie to, żeby zarabiać.
No ale ja nie widzę w tym nic złego, żeby to było czysto zarobkowe.
A dla mnie jest...
Ja teraz chcę kupić mieszkanie, braknie mi na ratę kredytu, powiedzmy, nie? I robię stream przedłużany, żeby sobie, wiesz, nadpłacić ten kredyt, nie? Więc robię to w celach zarobkowych, męczę się, jakby wychodzę poza moją strefę komfortu i robię coś więcej jakby w zakresie streamowania.
Mhm.
Mimo że ja lubię streamować, uważam, że streamowanie, wiesz, tak cały czas jest, no dla mnie jest nie do pomyślenia, nie?
No.
Że nie mam gdzieś tam jakiegoś chwili odpoczynku czy czegoś. Mogłabym zrobić taki przedłużany, jeżeli miałabym określony cel finansowy, konkretną jakby potrzebę. Bardzo prawdopodobne, że po prostu inni argumentują to tak samo, no nie? Że dla nich to wtedy będzie logiczne, że jeżeli ty masz jakąś potrzebę finansową, chcesz sobie na przykład ty kupić mieszkanie w...
Ale ja nie mam.
Ale kupowałaś mieszkanie w Hiszpanii, nie?
Ja nie mam potrzeby finansowej, rozumiesz? No tak.
I na przykład, żeby sobie dorobić jak najwięcej na wkład własny, w ogóle za gotówkę go dobić, no to na przykład robiłabyś serię przedłużanych streamów po to, żeby jakby zyskać na tym finansowo.
No. No to ja ci powiem tak, poczekaj.
Ale ty poczekaj, bo jeszcze nie skończyłam.
No, no.
I dla wszystkich ludzi po prostu to jest logiczne.
Bo ci kiedyś, no. I ja uważam, że właśnie urok tego, co ja robię, jest w tym, że widać po mnie, że ja nie robię tego dla pieniędzy. Jak na przykład rozmawiasz o Rudej Ninży, to ona ma widzów i ona utrzymuje się tylko i wyłącznie dzięki temu, że właśnie robi streamy przedłużane. I dla mnie jest to przykład osoby, żyje od przedłużanego do przedłużanego, a ja tak nie żyję. I dla mnie to jest na przykład, w sensie mi się wydaje, że widzowie czują to, że po prostu ja tego nie robię dla czysto pieniędzy, wiesz, bo to jest fajny skutek uboczny, nie?
Ale bo to zawsze czuć.
Że są pieniądze. Oczywiście ja się bardzo cieszę, że ja mogę zarabiać dzięki widzom i tak dalej, tylko ja robię to dlatego, że ja chcę z nimi spędzać czas. I to jest właśnie...
Tylko właśnie mnie to martwi. Mnie właśnie ten aspekt martwi. Ty zamiast <laughs> żyć, to wolisz siąść przed komputerem i siedzieć tam kurwa przez miesiąc, rozumiesz? Jak taki kurwa ukiszony nerd, byś tylko siedziała przy tym kompie.
Ja kurwa to kocham. Ja bym mogła w piwnicy mieszkać całe życie i być takim...
20 godzin kurwa dziennie jesteś w stanie tak siedzieć.
I być takim golumem, nie?
To jest kurwa chore. Dlatego uważam, że kiedy miałabyś motywację finansową, to łatwiej i logiczniej byłoby to wytłumaczyć, co ty robisz.
No tak. No ale wiesz, to zawsze jest z tyłu głowy, że są te pieniądze, oczywiście, ale też jest to, że wiesz, ja na przykład będąc na streamie przedłużanym mam więcej ludzi, no tak, ale wiesz, mam też więcej ludzi na przykład, ludzie są bardziej zaangażowani w streama, więcej siedzą i tak dalej, no tam jest jakby bardzo dużo takich składowych, które po prostu mi się podobają w trakcie tych streamów przedłużanych, nie?
Ale dla ciebie pieniądze są wymówką do siedzenia.
Jest bardzo dużo ludzi, którzy w ogóle się przekonuje do mnie, siedząc trochę trochę dłużej, nie?
Dla mnie. <laughs> Podlasie. <laughs>
No i patrz, no i przyjdzie taki gagax i pisze tak, walisz w chuj i widza na kasę, skończ pierdolić okok. No i widzisz, no.
No.
No i tak zawsze mówią.
Ale ci pocisnął.
No i tak zawsze mówią i będą mówili, no ale...
No ale to wiesz, ty nic z tym nie zrobisz. Sposób streamowania na przedłużanych to najbardziej uczciwa opcja dla widza, bo streamujesz tyle, za ile on zapłacił. Najmniejsze jebanie widza na kasę. Bo na przykład, nie wiem, mi widz dał 50 subów dzisiaj, to wcale nie znaczy, że ja będę albo dłużej, albo krócej, albo coś. No nic to nie zmieni, prawda, w moim życiu.
No to prawda.
A tutaj masz realną jakby usługę w cudzysłowiu, no nie, coś realnego jakby dostajesz w zamian za swoje pieniądze. Czyli minutę streama na przykład, czy tam minuty streama, nie?
No dobra, a na przykład, nie wiem, nie muszę się przejmować pieniędzmi, bo ja robię to, co chcę i to, co lubię, ale skutkiem ubocznym są pieniądze.
<laughs>
Czyli teraz przedłużany, co nie? No ale wiadomo, że na przykład streamowanie to też jest trochę taki kurwa cheating życia, nie? No jest zajebiście.
No jest, jest, ale to musisz pamiętać, że te kody nie są bezterminowe na ten cheating, że to się kiedyś kończy, nie?
No oczywiście ja o tym pamiętam.
No i co robisz? W co inwestujesz pieniądze?
Spoko.
Jak próbujesz się zabezpieczyć na przyszłość, w której miałoby nie być internetu?
Kupiłam mieszkanie. Uważam, że rozwijam się w wielu sferach. Wydaje mi się, że jakbym na przykład już nie była streamerką, to mogłabym pracować w jakiejś agencji. Co? No i robię kontakty, na pewno. A oprócz tego studiuję jeszcze.
Ten dzięki za doskonała odpowiedź, Natalia.
Żebym miała jakiś papier, nie?
Jestem z ciebie dumna.
Ciekawe w jakiej agencji? Towarzyskiej, będę dawać dupy.
Mogę zarządzać twoją powierzchnią. <laughs> Ja po zarządzaniu jestem, wiesz, więc...
Zawsze można na OnlyFansa do agencji do koleżanki. Ja pierdolę, nie. Te agencje OnlyFansowskie do koleżanki też, wiesz kto ja nie powiem, ale ten, mogę ci napisać.
Do kolegi żony prowadzi. Napisz. Znam? To nie jest publiczne info?
Nie. A jest?
Nie wiem, nie zdziwiło mnie, jak napisałeś, więc...
Aha. Kasix jest taka mamusia? Nie, Kasix to jest gestapo takie małe, co będzie ci chodzić i dalać biczem, nie? Bo masz inne zdanie niż ona.
No, ostatnio zaniedbałam Sleja z biczowaniem go odnośnie prowadzenia jego Instagrama i chuj nie wstawił nic 2 miesiące. Muszę się odpalić w jego stronę.
Dzięki.
O mg, jaki Janusz jest kochany. Remek tak dla mnie nigdy nie zrobił.
Kupiłam.
I co, Janusz, żeby z tobą zjeść, musi siąść na krzesełku obok ciebie na streamie i pieprzać, żeby spędzić z tobą chociaż trochę czasu. Jak ty tak możesz?
A wiesz, że my zawsze tak jemy? My zawsze tak jemy, Kasia, my nie mamy stołu, kurwa, w domu jeszcze.
Ty śpisz też na streamie?
Pierdziałam się. Tak, ale ja nie wiem, czy mnie widać wtedy, bo ja kołdrę na sobie, nie?
No ale to znaczy, że nie śpisz z Januszem. W sensie w jednym łóżku oczywiście.
No nie, nie śpię z Januszem.
Przez miesiąc. Biedny Janusz.
Nie no, ostatnio trwał 2 tygodnie, ale był z przerwą ten stream przedłużany, bo wtedy jechałam na święta do rodziny.
Mhm.
Teraz nie jadę. No bo ty jesteś taka oceniająca, Kasix.
Dlaczego oceniająca? Martwię się o dobro waszego związku.
A właśnie, kurwa. Chodzisz do pracy, a potem jesteś na streamie i co? No to się teraz, kurwa, wytłumacz.
No bo dla
Nie miałaś mniej pracować po udarze?
mnie stream.
Aha. Dla mnie stream to forma odpoczynku po pracy, forma zrelaksowania się, spędzenia miłego wieczoru.
No. No kurwa, a jak ja spędzam miło cały dzień i noc, to masz problem!
Ale nie można, Nawcia, być szczęśliwym cały czas. Musisz, nie wiem, wyjść na zewnątrz, powyrywać chwasty, zrobić pranie, nie wiem. Dorosłość kurwa jakaś, nie możesz być szczęśliwa cały czas.
My się nie zgadzamy w kilku kwestiach dotyczących streamowania i to widać w chuj, nie? Jak ty mi na przykład mówisz, że jak ty masz zły humor, to ty nie idziesz w ogóle streamować, bo nie chcesz. Uważasz, że musisz mieć dobry humor, żeby streamować. To ja na przykład mam tak, że nawet jak mam zły humor, to wolę sobie postreamować, bo wiem, że wtedy mi się poprawi. Dzięki widzom.
Ostatnio akurat też w tym tygodniu miałam chujowy humor i postreamowałam i mi się poprawił, więc to nie jest taka, wiesz, jakby totalna zasada. To bardziej jak się czuję zmęczona. O, może tak, może źle to po prostu ujęłam. Bardziej jak się czuję zmęczona, jestem taka rozciapciana, to wtedy mi się jakby nie chce, jakby nic mi się wtedy nie chce, więc nie streamuję też wtedy.
Ja mam bardzo w ogóle mało takich dni, wiesz?
Jedyne, z czego próbuję cię wyciągnąć, to z tego odczuwania jakby poczucia winy za dni, kiedy nie streamujesz, właśnie jak robisz coś innego.
Trochę to mam, ale już
Znaczy, miałaś to kiedyś bardzo, teraz chyba masz to mniej już.
bardzo, no teraz trochę mniej.
Sleja to w ogóle się z tego już nie da, kurwa, <laughs> w żaden sposób. Nie mam już żadnego punktu zaczepienia do Sleja, żeby kurwa jemu pomóc.
No ale może czasami nie trzeba komuś pomagać na siłę. Może sobie tak lubi. Tylko trzeba uważać, żeby się po prostu nie wypalić, nie? Ale nie wiem.
I tak i nie, no. Czemu próbujesz na siłę coś zrobić? Chodzi o to, że po prostu, żebyś nie odczuwał, nie żebyś nie odczuwał wyrzutu sumienia w momencie, kiedy nie możesz streamować.
Ja wam powiem czemu.
Żebyś nie odczuwał poczucia straty, że coś cię omija. To jest takie typowe FOMO.
No jest, jest. Czemu nie można być ciągle szczęśliwym? No właśnie się zastanawiam.
Bo jeżeli jesteś ciągle szczęśliwy, to wydaje mi się, że wtedy już nie jesteś szczęśliwy. W sensie...
No nie.
Nie, chodzi mi o to, że jeżeli nie odczuwasz w żadnym momencie smutku, to potem nie doceniasz jakby tego momentu, kiedy jesteś uśmiechnięty.
Na przykład mój smutek zazwyczaj trwa bardzo krótko, ale jest intensywny.
Tak, ale dzięki temu, że wiesz, jak się czujesz, kiedy jesteś ci smutno, to dzięki temu później bardziej doceniasz moment, kiedy jesteś, wiesz, uśmiechnięta i szczęśliwa, nie? Że gdybyś była tylko szczęśliwa, to byś była jakby na jednym poziomie, nie miałabyś tej różnicy w humorze. I wydaje mi się, że wtedy już nie odczuwałabyś szczęścia tak samo.
Mhm. W sensie ja uważam, że po prostu przez main czas w moim życiu jestem szczęśliwa.
No i to dobrze.
Dlaczego Kasia próbuje zmienić twój światopogląd, jeśli ty lepiej wiesz, kiedy się czujesz szczęśliwa? Bo Kasia się boi, że coś się...
Ja czy ja...
To nie jest tak, że Kasia próbuje coś...
Ale czy ja próbuję zmienić czyjś światopogląd?
Po prostu chodzi o to, że Kasia jest taką koleżanką, która stara się dbać o ciebie, żeby ci się coś złego nie stało i ona przez perspektywę tego, jak ona odbiera rzeczy dotyczące streamowania, tak jak na przykład jednym z dobrych przykładów jest to, czy streamuje, kiedy na przykład ma gorszy dzień, czy nie, to po prostu przelewa swoje informacje na drugą osobę i myśli, że to jest git, no.
Po prostu martwię i tyle. Nie wiem, może wystosowałam zły komunikat, albo ludzie mnie nie rozumieją.
Ale wiem, że też jesteś taka, że jak na przykład jesteś o czymś przekonana, to ciężko jest ci wytłumaczyć czyjś inny pogląd.
Nie wydaje mi się, żebym w którymkolwiek komunikacie narzuciła ci swój pogląd albo ten. Ja raczej wydaje mi się, że ci komunikuję, jak to dla mnie wygląda, ale może źle to robię.
Nie no, ja nie czuję, żebyś była jakaś ofensywna, ale to dlatego, że cię znam i wiem, jak ty rozmawiasz, ale wydaje mi się, że dla wielu osób może to być tak, że wiesz, że ty po prostu, no trochę narzucasz, nie?
No też nie czuję, żebym była jakaś ofensywna. No ale co ci narzuciłam?
No na przykład to, że to jest dziwne, że pieniądze nie są dla mnie najbardziej ważną rzeczą.
Ale to ja ci powiedziałam, jak ja robię, nie mówię, jak ty masz to robić. Co to znaczy? Jak ja mam ci powiedzieć, że na przykład nie streamuję, kiedy jestem smutna, bo wtedy się źle czuję? To jak mam to zrobić, żeby nie narzucać czegoś drugiej osobie w takim wypadku? W sensie, jak mam to powiedzieć?
Nie wiem, nie pisz tak, Wojtek.
No ja też.